Skautowa drużyna żeglarska. Tatuś uwielbia skautową drużynę żeglarską. Kiedy był młodym lekarzem, chciał się zaciągnąć na statek i pływać po wszystkich morzach i oceanach świata i leczyć choroby tropikalne. Wystawę na ten temat oglądaliśmy w Muzeum Marynarki parę tygodni temu. A potem tatuś spotkał mamę. Ponieważ w kabinie okrętu wojennego nie było miejsca dla sześciu chłopców, tatuś pozostał na lądzie. Oprócz nadmuchiwanego kanu, tatuś nie pływał nigdy na żadnym innym statku, ale marzył o tym, by stworzyć z nas rodzinę marynarzy. Kiedy wraca wieczorem do domu, jestem pewien, że wyobraża sobie nas stojących na baczność na mostku w idealnie odprasowanych mundurach marynarskich, podczas gdy on sprężystym krokiem wkracza na pokład, wypuszczając małe chmurki fajkowego dymu. Ma pecha, bo wszyscy cierpimy na chorobę morską. Zeszłego lata na plaży u stóp Czerwonych Skał udało nam się namówić tatusia, żeby wypożyczył rower wodny. Ale to się źle skończyło. Kłóciliśmy się do upadłego, kto będzie trzymał ster, potem zaczęliśmy wszyscy po kolei wymiotować i tatuś, chcąc nie chcąc, musiał sam pedałować, ciężko dysząc i narzekając, że ma sam doprowadzić do brzegu tratwę z rozbitkami. Udała się wycieczka? Spytała mama, kiedy dopłynęliśmy do brzegu. Tatuś wzniósł ręce do nieba. Kto zesłał na mnie podobną załogę? Sześciu chłopców i żaden nie ma marynarskiej żyłki. To już postanowione. Na następny rok zapisuję ich wszystkich do szkoły marynarki wojennej z internatem. Nikt tak naprawdę nie wierzył w jego zapowiedź. Tatuś wpada błyskawicznie we wściekłość, ale równie szybko zapomina o swoich groźbach. Tym razem to ja miałem oberwać za wszystkich. Czy to nie jest jednak trochę za surowa kara, kochanie? Broniła mnie mama, która nie cierpi pływania na statkach prawie tak samo jak my. Ale tatuś nie ustępował. Nic lepiej nie kształtuje charakteru niż przebywanie na pełnym morzu w towarzystwie ludzi morza. Zobaczysz, kochanie, to bardzo dobrze zrobi naszemu Janowi B. Skautowa drużyna żeglarska jest to rodzaj szkoły pod żaglami, w której nosi się filcowe berety, chustkę wokół szyi i potworny wełniany sweter, szorstki jak olinowanie statku. Kiedy Jan A. zobaczył mnie po raz pierwszy w skautowym uniformie, tarzał się po podłodze ze śmiechu, jakby dostał konwulsji. Dokąd się udajesz w tym krowim łajnie na głowie? Spytał, złapawszy wreszcie oddech. Spojrzałem do lustra. Niestety miał rację. Nie jest łatwo nosić beret, kiedy się ma, jak my, Jaśki, tak potwornie odstające uszy, a na sobie szorty i granatowe podkolanówki. Szedłem do portu z beretem w kieszeni, skradając się pod ścianami i modląc się, żeby nie spotkać nikogo znajomego.
Musiałem przejść przez całe miasto i kiedy wreszcie dotarłem do nabrzeża, gdzie zacumowany był nasz statek, chłopcy z mojego zastępu byli już na pokładzie. Szef skautów był w złym humorze. Odwiąż koniec i właź, kalmarze, krzyknął. Koniec? Powtórzyłem, ale koniec czego? Wszyscy zaczęli się śmiać, jakbym był upośledzony umysłowo. Koniec cumy! No, linę! Niecierpliwił się szef skautów. Opóźniasz wszystko, kalmarze! Chciałem jak najszybciej wykonać polecenie, ale kiedy próbowałem wejść na pokład, żaglówka znienacka oddaliła się od nabrzeża, a ja wpadłem do wody. Czepiałem się jak mogłem statku, który rozkołysał się wściekle, co wszystkim groziło wypadnięciem za burtę. Z niemałym trudem udało mi się wreszcie wdrapać na pokład. Koledzy z mojego zastępu pękali ze śmiechu, gwizdali, kiedy ja miotałem się w zimnej jak lód wodzie i czułem się jak w szczękach stalowych sideł. Dawaj rękę, odezwał się litościwie jakiś głos. Chwyciłem podaną mi dłoń i wdrapałem się z trudem na pokład. Byłem przemoczony, trząsłem się z zimna i nigdy w życiu nie czułem się równie upokorzony. Dzięki, wymamrotałem. Nie ma za co, odpowiedział mój wybawca. Pierwszy raz w szkole pod żaglami? Tak, wyznałem. To widać, powiedział. W jego głosie nie było słychać szyderstwa. Na głowę miał naciągnięty kaptur peleryny. Nie był imponującej postury. Wykręciłem beret i nacisnąłem go głęboko na oczy. Najchętniej zapadłbym się pod ziemię. Niewiele pamiętam z tej pierwszej zbiórki. Ściśnięci jak sardynki w puszce, w pomarańczowych kamizelkach ratunkowych słuchaliśmy drużynowego, który gestykulując objaśniał nam, jak należy posługiwać się fokiem czy grotżaglem. Za każdym razem, kiedy robiliśmy zwrot, musieliśmy padać na pokład, żeby bom nie zmiótł nas do wody. Trzeba było opuścić redę, ponieważ w pewnej chwili morze zaczęło się burzyć. Karawela miała przynajmniej 2 tony muszelek przyczepionych do kadłuba. Wlekliśmy się pod wiatr, a serca podchodziły nam do gardła, ilekroć większa fala uderzała w dziób statku. Patrz! Krzyknął nagle do mnie mój sąsiad, trącając mnie łokciem między żebra. Zrobiliśmy półobrót i przepłynęliśmy między bojami wyznaczającymi wejście do portu. Od strony naszej prawej burty pojawił się długi, ciemny i błyszczący kształt. Wyglądał jak metalowe etui na cygaro ze sterczącą na nim płetwą, które podpłynęło do nas, bezszelestnie prując wodę. Zaparło mi dech w piersi. Łódź podwodna! Często przepływa tędy o tej porze. To jest czas, kiedy wynurza się, żeby manewrować. Patrzyliśmy, jak łódź podwodna oddala się w zapadającym zmierzchu. Nigdy nie widziałem prawdziwej łodzi podwodnej, wyznałem, kiedy znikła nam z oczu. Naprawdę nazywasz się Kalmar? To nie jest moje imię, powiedziałem. To jest mój totem. A ty jaki masz totem? Nie mam żadnego. Jesteś skautem i nie masz totemu? Nie jestem skautem. Jestem Żanetka.
Żanetka? W takim razie jesteś dziewczyną? Musiałem mieć głupią minę, bo się roześmiała. Nie widać tego? Spytała, unosząc kaptur. Nie bardzo było widać. Miała krótkie, bardzo potargane włosy, małą, wyrażającą stanowczość brodę i policzki usiane drobnymi piegami. To co tu robisz u skautów? Spytałem, ochłonąwszy trochę. W Tulonie nie ma żeglarskiej drużyny żanetek. Mój tata dostał specjalną zgodę, żebym mogła wstąpić do zastępu chłopców. Nie wierzyłem własnym uszom. Więc wstąpiłaś do skautowej drużyny żeglarskiej na ochotnika? Oczywiście, odpowiedziała. Uwielbiam żeglować. Kiedy dorosnę, zostanę kapitanem łodzi podwodnej. Nie żartujesz? Spytałem. Przyjmują tam dziewczyny? Znów cichutko zaśmiała się tym swoim dźwięcznym, srebrzystym śmiechem. A co myślisz? Będziesz wystrzeliwała torpedy i tak dalej? Wzruszyła ramionami, wpatrując się w swoje dłonie wciśnięte między kolana. Mam nadzieję, że nie, tylko kiedy będę zmuszona. Moim marzeniem jest pływanie pod lodem. Jednego tylko nie wiem, czy będę mogła zabrać kota na łódź podwodną. Myślałem, że koty nie lubią wody. Mój lubi, pije nawet wodę z kranu. To była naprawdę dziwna dziewczyna. Co najciekawsze, zupełnie nie byłem onieśmielony, rozmawiając z nią. Pozostali zajęci sterowaniem i ściąganiem żagli nie zwracali na nas uwagi. Też miałem kota, powiedziałem. Małego dachowca, który nazywał się Diabolo. To ładne imię, powiedziała. Tak myślisz? Coś jak diabełek. Albo lemoniada cytrynowa z syropem miętowym. Już go nie masz? Umarł, powiedziałem. O cholera, szepnęła. Co mu się stało? Zachorował na tyfus, był malutki. O, to straszne. Nie znała Diabolo, ale widać było, że naprawdę mi współczuje. Zadała mi mnóstwo pytań, żeby dowiedzieć się, jaki był, a potem rozmawialiśmy o jej kocie, grubym kocurze o imieniu Puszkin. No, jeżeli on jest taki gruby, to nie będziesz go mogła ukryć w kabinie, kiedy zostaniesz kapitanem łodzi podwodnej. Posłuchaj, powiedziała, on może się przydać na pokładzie, zwłaszcza kiedy myszy będą chciały poprzegryzać przewody elektryczne. W dodatku kot nie potrzebuje dużo powietrza. A ty, spytała, co chcesz robić, jak dorośniesz? Nie wiem jeszcze, powiedziałem. Może będę tajnym agentem, a może pisarzem. Widać było, że się nad czymś zastanawia. Obydwa zawody są dobre, powiedziała w końcu. Mógłbyś pisać na przykład historię o tajnych agentach. W ten sposób nie musiałbyś wybierać między jednym zawodem a drugim. Już o tym piszę, powiedziałem. A właściwie to dopiero zacząłem. Nie słuchając w ogóle, o czym mówi drużynowy, rozmawialiśmy do czasu, kiedy statek wrócił do portu. Ale gdy trzeba było przybić do nabrzeża, to jej powierzono wykonanie tego manewru. Chwyciła za ster i kilkoma ruchami ustawiła karawelę wzdłuż brzegu, nawet nie dotykając przy tym ochronnych boi. Gwizdnąłem przez zęby.
Jak na Żanetkę, to jesteś prawdziwym wilkiem morskim. Zrobiła trochę lekceważącą minę. To łatwizna. Nawet dla takich kretynów, dodała, podczas gdy pozostali skauci oddalili się, okładając się nawzajem beretami. Kiedy wyskoczyłem na nabrzeże, poczułem, że cały trzęsę się z zimna w przemoczonym mundurze.